Liczba jeden jest miejscem zerowym funkcji liniowej f od x równa się ax plus b, a punkt M o współrzędnych trzy i minus dwa należy do wykresu tej funkcji. Współczynnik a we wzorze tej funkcji jest równy. Mamy dwa warunki. Raz, że liczba jeden jest miejscem zerowym funkcji i że punkt M należy do wykresu tej funkcji. Dwa warunki, dwie niewiadome, zarówno współczynnik a, jak i współczynnik b powinien nam wyjść. No, w odpowiedziach interesuje nas współczynnik a. Przepiszę wzór tej funkcji i pierwszy warunek. Liczba jeden jest miejscem zerowym funkcji. Co to jest miejsce zerowe? Miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość funkcji jest równa zero. Czyli f od tej liczby, wartość funkcji dla tego argumentu musi być równa zero. No i jeszcze drugi warunek. Jeżeli ten punkt należy do wykresu funkcji, oznacza to, że wartość funkcji dla argumentu trzy jest równa minus dwa. Wartość funkcji dla argumentu trzy jest równa minus dwa. No i te dwa warunki możemy zapaść w klamerkę i na pewno stąd wyjdzie współczynnik a. Co to jest f od jeden? Oznacza to, że w miejsce x wstawiamy jeden. A razy jeden i dodać b, to jest to, no i ma być równe zero. W drugim przypadku w miejsce x tutaj wstawiamy trójkę, czyli a razy trzy i dodać b ma być równe minus dwa. Napiszmy to w takiej ładniejszej formie. Po pierwsze a razy jeden to jest po prostu a, a w drugim przypadku no zmieńmy kolejność mnożenia. A razy trzy to jest to samo co trzy a. Jest równe minus dwa.
Mamy wyliczyć, wystarczy tylko współczynnik A. No to chcę się pozbyć współczynnika B. No to patrząc się, że i tu jest B, i tu jest B, to jedno z tych równań, na przykład to na górze, pomnożę przez minus jeden, doprowadzając za chwilę do metody przeciwnych współczynników. To można oczywiście na różne sposoby rozwiązywać. Ja pomnożę przez minus jeden, czyli będzie minus a minus b równa się, no zero razy minus jeden to nadal to jest zero. A drugie równanie przepiszę. No i widzimy, że przy współczynniku b są przeciwne współczynniki, a zatem możemy dodać stronami. Literki b zredukują się, a to sumując zostanie dwa a. Czyli dodając lewe strony, wynik będzie dwa a, a dodając prawe strony będzie minus dwa. A zatem, aby wyliczyć a, wystarczy podzielić obie strony przez dwa i a będzie równe minus jeden. Nie musimy dalej wyznaczać współczynnika b. Polecenie brzmiało: współczynnik a jest równy minus jeden. Patrzmy na odpowiedzi. To jest dokładnie odpowiedź D. Tyle nam, nam wyszedł ten współczynnik kierunkowy tej prostej.